Pędzę do Was, moi drodzy, niczym posłaniec drogą S1, sosnowieckim odcinkiem drogi S1 z bardzo ważnymi i bardzo dobrymi wiadomościami dotyczącymi właśnie tejże sosnowieckiej S1. Wiadomościami, które pojawiły się tak naprawdę, wyszły na światło dzienne w minionym tygodniu. No, ale przejdźmy do rzeczy, tyle tytułem wstępu ku temu. Otóż sosnowiecki odcinek drogi S1 wraz z odcinkiem mysłowickim zostały zakwalifikowane do remontu. Tak więc będziemy mieli wreszcie wyremontowany odcinek wraz z budową odcinka Dąbrowskiego i później tego Przeczyckiego, nazwijmy to. Będziemy mieli wreszcie w przeciągu najbliższych bodaj 2 lat fantastyczną drogę w zasadzie od Bielska do lotniska w Pyrzowicach. Co ważne, co chyba najważniejsze dla całej tej inwestycji, poza samym remontem, poza tym, że będziemy mieli fajną, super, hiper i tak dalej drogę, to wreszcie jest zielone światło do budowy węzła Klimontów. A więc ta oto tutaj po mojej prawej stronie zlokalizowana strefa ekonomiczna wreszcie będzie miała należyte skomunikowanie z drogą S1. Wreszcie wysiłki miasta Sosnowiec zostały, można powiedzieć, spełnione, a tych wysiłków przecież było dużo, bo pamiętajmy, że przecież Sosnowiec spełnił tą swoją część warunków, jakie tutaj już kiedyś Podpisano niegdyś w liście intencyjnym, zawarto umowy. Sosnowiec wybudował fajną dwujezdniową drogę, która ma do tegoż przyszłego węzła prowadzić. Droga ta się znajduje gdzieś mniej więcej tutaj po naszej lewej stronie, jest takim łącznikiem obecnie donikąd z rondem Żołnierzy Wyklętych w Sosnowcu. I teraz właśnie od tego ronda Żołnierzy Wyklętych ta fajna dwujezdnióweczka będzie miała dojazd tutaj. Co za tym idzie, te ciężarówki wyjeżdżające, czy wyjeżdżające głównie ze strefy ekonomicznej nie będą musiały jeździć aż tutaj do węzła Porąbka, gdzie później zawracają, gdzie powodują ogromne korki w tym miejscu. Więc tak naprawdę wszystkim tutaj mieszkańcom Sosnowca ten remont wraz z tą budową węzła Klimontów powinien być bardzo, bardzo dobrą informacją. Co również ważne, sam węzeł Porąbka, w kierunku którego teraz jadę, który obecnie od kilku miesięcy doczekał się świateł i światła te są pewnego rodzaju przekleństwem mieszkańców Zagórza i wschodnich dzielnic typu Kazimierz Ostrowy i tak dalej. Tutaj podobno również ma być przeprowadzony remont tego wiaduktu i remont całego tego węzła. Z tego co czytałem, mają tutaj pojawić się ronda, a więc znikną światła, będą ronda, czyli to, co już kiedyś mówiłem, że tutaj rozwiązaniem najlepszym byłoby rondo. Rondo spowoduje, że ten ruch odbywa się płynnie i tak też tutaj będzie, a pamiętajmy, że przecież okolica tego węzła mamy za chwileczkę nową drogę, gdzie również powstają nowe zakłady, gdzie również są tereny przygotowane pod inwestycje, czyli również tutaj funkcjonuje strefa ekonomiczna. No i trzeba tym dojeżdżającym tam zapewnić no, sprawne skomunikowanie, trzeba zapewnić strefy ekonomicznej. Dzięki rondom, jeśli tutaj powstanie faktycznie, że powstaną dwa ronda, będzie to dużo, dużo szybsze. No a zniknie przecież ogromna część ciężarówek, które ze strefy ekonomicznej na Dańdówce będą mogły od razu wyjeżdżać na trasę S1, nie będą musiały przyjeżdżać aż tutaj do Zagórza. Tak więc bardzo, bardzo dobra informacja w tym minionym tygodniu na nas spadła, bardzo ważna, bardzo dobra informacja drogowa. I no cóż, no, czekamy, kiedy w końcu rozpoczną się prace związane zarówno z remontem, jak i z budową nowego węzła oraz przebudową tego starego węzła Porąbki.